Siema widzowie. Pokażę wam dziś moje karty Smoke Games 22. Tylko najpierw wam pokażę mój skład i sobie otworzymy paczki na pewno i zrobimy draft. To będzie dzisiaj fajne, ciekawe. Mój skład prezentuje się tak. 99 oceny, 100 zgrania. Długo zbierałem od początku gry tak naprawdę. Zobaczmy, czy... A dobra, nie wystawiłem żadnych kart na rynek. Mamy Team of the Year paczkę. No to lecimy. Portugalia. Może Ronaldo? Nie. No szkoda. Ale też Diaz byłby fajny. Teraz Diaz. Jest! Ruben Dias. Mamy milion. Dobra, Premier League Tots. Szkoda, że nie Robertson. Sorry widzowie za malutki hałas. Tutaj Moreno. Bundesliga Tots Pack. Trafia Thomasa Müllera. Pozdro dla Juliasza Gwiraszka. Zostawiamy go. I Ligę Tots. Dawajcie coś. Ben Yedder. No i to się nazywają pieniądze. Mamy Castellsa. Tutaj Alaba. Bardzo dobra karta. Torres. Może jakiś fajny piłkarz grywalny. Dobra, przejdźmy do pokazywania kart. Tutaj takie. Pokażmy po siłach. Mam wszystkie 99, to mam wszystkie w grze. 98 tak samo. Mam wszystkie, co można zdobyć w grze. Karty 9, 7 i jakich nam brakuje? No kilku brakuje. Te wszystkie 96. 95. To już się zaczyna dużo, dużo kart. Tutaj 94, 93, 92, no i to się już schody zaczynają powoli. 91, no 90. Mało mam tych kart. 90, 89 to już 88, 8, 7, 8, 6. Sorry za kliknięcie. 8, 6, 8, 5, 8, 4, 8, 3, 8, 2, 8, 1, 80, 79. No i tutaj reszta kart już słabe są. Pokazałem te najciekawsze karty. No i teraz drafcik. Drafcik online. Zobaczmy, jak daleko zejdziemy. I ile prób będziemy musieli podjąć, że dobry draft. Kurde, czy De Gea, czy Coman? Bo bardziej zgraniowo by się przydał De Gea, bo karty z Premier League często się lecą, ale ja tu zaryzykuję i wezmę Kingsleya Comana, bo możemy zawsze wejść skład z Francji, a teraz mamy Jude'a Bellinghama. No i to się nazywa porządny start. A tutaj mamy Fabregasa, to nikogo nie interesuje za bardzo. No chyba że sympatyków tego piłkarza. Pozdrawiam ich, ale pozdrawiam sympatyków innych piłkarzy. Tutaj mamy tego Lina. Ja tam nie umiem czytać jakieś tam nazwisk, ale szanuję piłkarzy każdych. Tutaj Daka. Tutaj Bastoni. Kimmich. Kimmich będzie to najlepszy. A no tak, no bo to jest Bundesliga. To idealnie nam się to przyda. Ja myślałam, że to jest... Ja myślałam, że ja robię pod inną ligę. No dobra, jak mamy Kimmicha, to mi to tam nie przeszkadza. Ja się z tym czuję dobrze. Ale żebym ja nie wiedział, że my robimy Bundesligę, że ja zapomniałem o tym, to nie wiem. Coś mnie musi boleć. O kurde, nie mamy SPDK z Bundesligi. No dobra, jakby tutaj ikon... Dobrze widzowie, tego draftu nie zrobimy, ale druga część już będzie niedługo. Dziękuję za oglądanie tej części, ale zrobimy sobie paczkę SBC przed zakończeniem filmiku. Sorry za reklamy. Niestety muszą czasami się pojawiać. Znaczy muszę tą reklamę obejrzeć.
Muszę tą reklamę niestety oglądać. Chociaż bardzo tego nie chcę. No a... Dobra. Zakończyła się. Wreszcie. Oj, przepraszam, widzowie. Dobra, jesteśmy już. No i robimy. Kastel trafiony w paczce. Alaba trafiony, znaczy w piku, przepraszam bardzo. Tutaj dajemy sobie. Dajmy sobie Zjemana. Jakoś tak to się mówi. Jak mówię źle, to poprawcie mnie. Jak mówię dobrze, to po prostu dobrze. Fakt, że mam duplikat Neymara, ale ja bardzo potrzebuję Neymara. Grealish mi się przyda też. Jesteśmy zmuszeni dać kogoś z innej pozycji, który nie jest na swojej. No tak, mamy tak zrobić, to dajmy Firmino. Ojojoj. Kurczaczki. Kurcze pieczone. Oj, przepraszam, zmieniłem pozycję. Dobra, mają zgranie teraz. Jeszcze dajmy tego Olise. Dajmy Shaqiriego. Mapę zostawimy, bo on mi się bardzo przyda, bo ja zbieram te karty. Dajmy Benzemę. No jakiś z La Ligi najbardziej by się tu przydał Francuz. To weźmy tego Lekomet. A, za dużo Francuzów. Dobra, to ty nie chodź. Czyli raz, dwa, trzy, czterech Francuzów. Tak ten Olise sobie zejdzie stąd. I dajmy Bechukazi, nie wiem. O, nie umiem czytać. Nazwisk. Kurczę, za mało, kurczę pieczone, za mało zgrania. Mamy 65 zgrania. Dobra, to się chyba powinno udać. To się powinno udać. 69 zgrania. Dajmy zgrania temu Arabie. No i Dimitrowicz daje nam tu bardzo... Otwieramy tą paczkę. Ja nic nie widzę. Wy widzicie.
No i w montażu podczas filmiku zobaczę, co mi dropło. Otwieram i nie wiem. Nic zupełnie nie wiem, co mi się trafi. Wychodzimy z gry. Tak, robimy tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć.